Witam wszystkich z powrotem na moim kanale. Po dłuższej przerwie, kiedy ostatnio nagrywałem Red Dead Redemption dwa, pora na kolejny pewien taki sequel, albo nawet bardziej przygodę z grą The Outer Worlds. Nie mam pojęcia, o czym jest ta gra. Dostałem ją akurat na święta i mam nadzieję, że przyniesie mi dużo zabawy. Czytam tylko, że jest to bardzo dobry R P G z widokiem chyba z pierwszej osoby, jak dobrze, taki typowy shooter, ale nie do końca. Być może są tu pewne elementy, które by mnie zaskoczyły. Być może jest to bardziej rozbudowane niż Fallout, a może nawet bardzo podobne. Dlatego zapraszam do wspólnej zabawy. Wspólnie oglądajmy nasze zmagania w tej bardzo wysoko ocenianej gry, jak na ówczesne czasy, jeśli chodzi o gry R P G. No nie licząc tego, co ostatnio wyszło, czyli Final Fantasy siedem, tego remake'a, na które też czekam. Ale na razie chciałbym się z nami podzielić z naszą wspólną zabawą, szczególnie moją, gdzie będziemy wspólnie śledzić losy bohaterów tej oto gry. Gama kolorów. Ja lubię trochę jaśniej. Zastosuj kwadrat. Jakie to w ogóle mamy ustawienia? Pole widzenia. Wyświetlaj aberrację chromatyczną. Wyświetlaj efekty aberracji chromatycznej. Efekty te wypaczają i zmieniają barwy na ekranie, co może być niekomfortowe dla wzroku. No, bo ja to wiem, co to jest. Damy to, co jest. Nowa gra. Wysoki supernowa. Ach, aż tak się nie chcę mordować. Chcę, żeby to była przyjemna gra, więc dajmy tradycyjnie na system normalny. Teksty rozmowy włączone. Pokaż napisy dla rozmów w tle, oczywiście. Pokaż napisy w przerywnikach filmowych. O, też się przyda, muszę wiedzieć, co jest. Aha. Ciekawa informacja, że nie mogę zbierać wszystkich przedmiotów, bo będę uznawany jako złodziej.
Why stay earthbound when prosperity awaits you in the stars? Come to Halcyon, the only colony on the edge of the frontier, owned and operated by corporations. A trip of ten short years will feel like mere minutes, thanks to the comfort and safety of your very own hibernation chamber. You'll wake up in a perfect society designed to maximize your productivity with guaranteed full employment. With only a minor term of service, you will become the master of your own destiny when you go out of this world to the Halcyon Colony.
Mhm. Czyli rozumiem z tego?
Hundreds of thousands of colonists left adrift out here forever, just to keep from damaging the board's bottom line. Disgraceful.
Czy jesteśmy uwolnieni? Ciekawe. Aha, teraz atrybuty wybieramy. Możemy wybrać. A ile mam tego wskaźnika? Inteligencja, średni, bardzo dobry poziom. Osobliwość. Urok wpływa na reputację u frakcji, odnowienie zdolności towarzyszy. Bardzo dobre, ten raczej wolałbym bardzo wysoki. Tak samo zręczność dałbym dobry. Aha, jeszcze mam jeden punkt umiejętności. To może zróbmy na razie tak, żebym wszędzie miał dobry poziom. Dopiero później rozwiniemy to w naszym kierunku. Najpierw zobaczmy ciało. Widzę, że jest to dość dobrze rozbudowane. Siła wpływa na obrażenia zadawane bronią białą i liczbę przedmiotów, które może ze sobą nieść. Wpływa na umiejętności broń biała jednoręczna, dwuręczna, ciężka, blokowanie, inspirowanie, zastraszanie. O, to widzę, że będzie to dość ciekawy system walki. Sytość wpływa na szybkość ataku bronią białą i czas przodowania broni dystansowej. Mhm. Inteligencja wpływa na dodatkowe obrażenia zadane przy trafieniu krytycznym. To będzie też bardzo ważne. Percepcja. Percepcja wpływa na dodatkowe obrażenia zadane przy trafieniu w głowę i w słaby punkt. Wpływa na umiejętności pistolet, broń długa, ciężka, unik, otwieranie zamków, inżynieria. Urok już czytaliśmy. I temperament. Temperament zwiększa naturalną regenerację wytrzymałości.
Let's see, uh, what do we have here?
Umiejętności. Punkty dostępne dwa. Broń biała jednoręczna, broń biała dwuręczna, pistolety. O, widzę, że unik, rozmowa, bardzo będzie to rozbudowane.
Medycyna, nauki ścieżki, inżynieria, inspirowanie, determinacja. Hmm, myślę o medycynie. Umiejętność, techn- umiejętność, technologia. Umiejętność medycyna zwiększa liczbę punktów wytrzymałości przywracanych przez przedmioty z inhalatora. Mhm, czyli jakiś inhalator będziemy mieli. Wydłuża działanie efektów i odblokowuje dodatkowe gniazda. Myślę, że to możemy rozbudować. A, nie mogę. Coś podobnego. Jeszcze raz.
A pugilist! How exciting!
Damy walka wręcz. Aha, tu na górze jest. O, chciałem to cofnąć. I dajmy teraz medycynę. Może walka wręcz. I technologia.
Ah, a fellow tinkerer.
Predyspozycje. Żadnych wyraźnych predyspozycji. Życie kolonisty wydawało się dobrą opcją dla kogoś o twoich umiejętnościach. Technik do spraw napojów. Aha, to sobie wybieram pewnie jakiś zawód. Operator linii montażowej w fabryce, no na pewno. A, ważna klasa, służba sanitarna. O, to może być być może najlepsze. Maskotka rzeczy ciepłowej, no na pewno. Inspektor spraw bezpieczeństwa, asystentka naukowa, poziom zero, klasa zero. Asystentka, nie będę chyba grał kobietą. Natomiast wydaje mi się, że służba sanitarna może dać dużo. Otrzymane obrażenia od substancji żrących minus trzy procent. Premia do predyspozycji, czas trwania efektu żywotności plus trzy, no też by było. Ale to jest sterka dodatków, daj spokój. Nie, cały czas coś mi chodziło po głowie, że ta medycyna.
A physician. Not many of you left.
Płeć na pewno nie kobieta, mężczyzna. Twarz. O ludzie. Aż tak mi się, przepraszam, ale bawić nie chcę w to, jak to będę wyglądał. Przypomniał mi się Skyrim no też na początku. Nie, nie żaden makijaż, brud, nie. Blizna też nie. Może być. Mamy domyślnie. Albo losuj najlepiej. Tak. O, to jaki piękny fagas.
Damy Emperor. Gotowe. Więc mamy wszystkie atrybuty już ukazane. Z tego co widzę, będzie to bardzo mocno rozbudowane. I czeka nas sporo godzin zabawy. Rozpocząć grę tą postacią, potwierdzam.
Looks to be your lucky day, my friend.
Mhm. Czyli zostałem porwany.
Please power down your engines and prepare to be boarded.
Not likely, bootlickers. Initiate skip jump.
Status. Structural integrity down twenty-five percent. Power levels down to ninety percent. Skip drive inoperable.
Shit.
Czyli troszeczkę żeśmy oberwali. Ale nie na tyle, żeby nas rozwaliło w skoku. Więc jesteśmy na miejscu, więc z tego co widzę, jestem jedynym ocalały, który co będzie musiał robić? Jestem jakiś kolonistą, zostałem wysłany.
Ah, there you are. Wondering what's going on, eh? Bit of bad news there, I'm afraid. Your colony ship was inexplicably knocked out of skip space and forced to complete its journey at sublight speeds. This means that you and every other colonist on the Hope have been in suspended animation for seventy years, give or take.
O kurde.
Normally, <laughs> reviving someone after so long leads to some quite horrifying results. It's called explosive cell death, but it's really more of a liquefaction. Something wrong? Oh, yes, <laughs> well, not to worry. I've pumped your body full of a special concoction I devised to keep you from dying so horrifically. Hopefully at all, but uh, I guess we'll see, yes? Unfortunately, I used the last of my chemical supplies saving you. I know it's a lot to ask, but I must have your help securing more if we're to save the rest of your fellow colonists. I'd see it done myself, of course, but the board has a sizable bounty on my head. Now, my ship is inoperative, but I've managed to hire a smuggler to help you out. He'll be... Oh, I see we're in position. Good luck!
Mhm. I co teraz? No więc będziemy ratować resztę kolonistów. siedemdziesiąt lat wyjścia z hibernacji to bardzo długo.
Hmm, bardzo ciekawi mnie ta fabuła. Na razie jest taka, no nie dość skomplikowana. Aczkolwiek pewnie bardzo zaskakująca dla naszego bohatera, który będzie musiał się zmierzyć z zupełnie nową rzeczywistością. siedemdziesiąt lat w przyszłość.
Can you hear me? Is this thing working? Ah, there you are. Now, uh, where were we? Oh, yes, the smuggler. His name is Hawthorne, and he should be waiting for you at the landing site. He's to be your uh, chauffeur, so to speak. Not to worry, I'm told he's a specialist. Dashing gunslinger, one-of-a-kind ship, that sort of thing. You'll like him, I'm sure. I've also outfitted you with a simple wireless monitor so I can track your progress.
Mhm.
I'll check in with you as soon as you land. Good luck. I'm... Uh, all the colonists are counting on you.
O kurczę. Więc wchodzimy w atmosferę.
Ah, you've landed. Good. Hawthorne should be close by. What in law's name? Is that him? Oh, that idiot. I told him to plant the beacon and move away, not stand there holding it. Oh well, no sense in letting his ship go to waste.
Hmm.
Hawthorne won't mind you taking his ship. Better you than the board, huh? Not sure I trusted the fellow. Might have gone after the bounty on my head. Shame about the whole squashing thing. Nasty way to go.
A więc wylądowaliśmy na naszej pierwszej chyba planecie. Nie wiem, czy będzie ich więcej, ale jak na razie grafika jest bardzo ładna. Wszystko żyjące. Nie wiem, czy to będzie takie liniowe, czy nie. Na razie mamy taki, widzicie, samouczek dotyczący jak się poruszać. Znaczy, planeta jest bardzo ładna, kolorowa. L czy sprint. Bardzo ciekawi mnie lewy górny róg. Ten pasek widzę moich umiejętności. Jest pokazane chyba moje umiejętności. L jeden, co to jest? A, leczenie się, dziękuję. X? Podwójny skok, czy co? Aha, odskok do tyłu, widzicie. Czy to takie pewne umiejętności, które się dopiero będą rozwijać. Czy mogę tu cokolwiek zebrać? Sprawdźmy. Podczas skradania się korzystać z wyso- wysokiej trawy, skalnych osłon, aby ukryć się przed wrogami. W ten sposób możesz przekraść się obok wrogów lub zbliżyć się po cichu i zaatakować ich z zaskoczenia. Adreno, nie wiem co to jest.
Czyli jakiś bandyta. Czy będę chciał jeszcze się, widzę, z kimś tu użalać. Aha, mamy pierwszy motyw skradania się i nieśmiały kanit. Co to może być? Czy to są wrogowie, czy nie? Widzę, że mamy paski życia. Weźmy może w opcję. Mhm. Tu mamy ekwipunek, lekka amunicja. Średniej jakości amunicja wykorzystywana w większości pistoletów i lekkiej broni palnej. Ciężką, aha, energetyczną. Mamy pierwszy dziennik, zadanie główne. Fines albo Finas potrzebuje twojej pomocy, aby naprawić sytuację w Arkadii, ale najpierw potrzebuje środka transportu. Obcy w obcym kraju. Przemytnik zbyt dosłownie zrozumiał podane przez ciebie miejsce spotkania. Wygląda na to, że jego statek jest twój, pod warunkiem, że go znajdziesz. Mhm. Mam jakieś kodeksy, podstawy, zasłona holograficzna. Mózg ciebie i twoich towarzyszy. Spójrzcie, ile tego jest, jak to jest rozbudowane. Mhm. Podstawy poruszania się, kucanie, tu jest to, cośmy odkryli. Unik przez sus, odpoczynek, niedobór snu. Czyli widzicie, będziemy musieli jeszcze kontrolować wszystkie nasze jakby potrzeby fizjologiczne, w wypadku właśnie sen. Nie wiem, czy dalej. Głód to samo. Jestem bardzo ciekawy. Pragnienie też. Wzięto dzisiaj supernowa, musisz pić co kilka godzin. A to ciekawe. Dobra, jeszcze sprawdźmy dalej, bo mnie to bardzo ciekawi. Czy wszystko w tym dzienniku odkryliśmy? Łupy, uzbrojenie i pancerz. Naprawa przedmiotów. O, walka. Inhalator ratowniczy. Co to jest? Trzymałości już inhalatora ratowniczego, aby się wyleczyć. No to też żeśmy już spróbowali. Ukrywanie się, osłona, czujność, skradanie się, kółeczko. To by było chyba wszystko. I mapa. Aha, czyli tu się na R trzy na prawą gałeczkę przybliżamy albo oddalamy. Jak na razie widzimy, jest to mała mapa. I tu mamy naszą postać. Pewnie z biegiem czasu będziemy zdobywać pewne punkty umiejętności. Dobra, na razie poskradajmy się. Wskaźnik czujności nad głowami przeciwników informuje o tym, czy są oni nieświadomi, podejrzliwi, czujni lub zaalarmowani. Mhm.
Dobra, chyba żeśmy to przeszli. Idziemy dalej. Skoczymy w dół. O, mamy pierwsze halucynacje, czy co? Szczur.
Easy now. You've been frozen for a while. There's bound to be unforeseen side effects.
Mhm. Czy są jakieś skutki uboczne mojego zamrożenia hibernacji? O, kurczę, nikt nie powiedział, że to trzeba. Ale widzę, że pasek życia uzupełnia się dzięki temu. Jest. Chyba mamy naszego przemytnika.
Hey, you, come here.
Nie możemy tędy przejść, mamy jakieś beczki. Sprawdźmy naokoło, co tu się w ogóle dzieje. To są za przedmioty. No nic, przywitajmy się.
You've tried the best now. <sighs> Now try the rest. Spacer's Choice. Oh, law, that stings.
Mhm. Medycyna pięć. Siedź spokojnie, spróbuj ja cię opatrzyć. Aha, tak, bo wybrać przecież jako medyka.
Huh. Looks like the bleeding stopped. I owe you one. Hope you don't mind me omitting this little exchange from my report. Spacer's Choice doesn't like us accepting outside help. Better, thanks to you. I might have bled out on my own. Or worse, had to go begging the boss for some Adrena time. We were out on patrol. I saw a marauder camp up in the hills. Thought I could take 'em. Then my gun misfired. Right through my side. I mean, what are the odds of that, right? Just barely scraped by with my life. Crawled in here and blocked off the exit with those canisters. Investigating an illegally grounded ship. All spacecraft must arrive and depart from authorized landing pads. That's board law, that is. Some hullhead grounded their spacecraft out in the open. That's a real good way to attract marauders. See those canisters by the entrance? Marauders come sniffing around in here, and I can take them all out with a single shot. Not bad, huh?
Mhm. Czyli mam lepsze, daj mi swój pistolet, a ja sprowadzę pomoc. Dobra, mogę go dla ciebie dorwać. Kłamstwo. Jesteś idiotą, lepiej daj mi swój pistolet, zanim znowu się postrzelisz. Raczej weźmy perswazję.
Yeah, okay. You look like you know your way around a gun. Got some spare ammo, not counting the bullet in my side. Here, you can have my saber too, for patching me up and all. All Spacer's Choice weapons are now thirty percent less likely to malfunction. You've tried the best, now try the rest. Spacer's Choice. Yes, nailed it that time.
You hit your head or something?
O, dowiedzmy się, gdzie jesteśmy.
You're in Emerald Vale. We're a Spacer's Choice community. Edgewater's a little ways down. Uh, prettiest place in the Vale. Be sure to stop by a provisioner's for a can of our famous Saltuna. The Hope? Is that some sort of fancy new drug? Are you with Auntie Cleo or something? Don't take this the wrong way or nothing, but I'm not allowed to fraternize with Cleo workers. Company policy.
Mhm. No i mamy pierwszą broń. Pewnie teraz się dowiemy, w jaki sposób mamy jej używać. Z tego, co widziałem podczas rozmowy, będą zużywane jakieś punkty zdolności, które posiadamy, aby wyperswadować, uleczyć albo skłamać w danym momencie rozmowy. Jestem ciekawy, jak się to rozwinie dalej. Wszystkie te nasze umiejętności i nasza rozrywka.
Damn it, my ears! Ugh. Oh, what just happened? Can you hear me? What in the... This...
Hmm. Taktyczne spowolnienie czasu. Ze względu na komplikacje związane z wybudzeniem po długim okresie hibernacji, twój mózg inaczej postrzega upływ czasu. Naciśnięcie przycisku taktycznego spowolnienia czasu spowalnia świat wokół ciebie. Traci czas na refleksję i wykonanie ruchu. Bardzo przydatna umiejętność. Możesz przebywać w tym trybie tylko przez pewien czas. Jesteś w miejscu, wskaźnik zużywa się bardzo powoli i tak szybko go wyczerpują. Wskaźnik T S C pozwala uzupełnić się w czasie. Taktyczne spowolnienie czasu R jeden. Hmm. Widzicie, pojawiła się w lewym górnym rogu umiejętność, którą właśnie przez którą została wybudzona. Jestem ciekawy. Czyli podejrzewam, że ten pasek pod moim życiem to to będzie owa umiejętność. Przepraszam, chciałem nacisnąć R jeden. Tak jest. Czy ten pasek się uzupełnia? Tak, i to nawet dość szybko. Dobrze, to już mniej więcej wiemy, jak możemy działać. Aha, mamy pierwszego przeciwnika. Zobaczmy, czy będę mógł go zlikwidować po cichu. Nie, jednak nie.
A, trzeba było od razu tak zrobić. Oczywiście myślałem, że umiejętność skradania się ma to również możliwość eliminowania przeciwników po cichu. Teraz tak, mamy przedmioty. Kasety na bity. Luk zabity sześćdziesiąt P D. Kaseta używana do przechowania bitów służących kolonistach za walutę. Aha, czyli to są mniej więcej. Weź, weź. I pistolet świetlny. Czy mamy nową broń? Ile możemy wziąć tych przedmiotów? Wytrych magnetyczny też pewnie może się przydać. Hakowanie, otwieranie zamków. Umiejętności hakowania, otwierania zamków pomagają Ci docierać do miejsc, w których nie powinno Cię być. Wytrychy magnetyczne służą do łamania zabezpieczeń zamków, zaś łączniki obejściowe są używane do łamania zabezpieczeń komputerów. A to ciekawa umiejętność. Jeśli te umiejętności będą wystarczająco rozwinięte, aby przełamać zabezpieczenia, zobaczysz wymaganą do tego liczbę wytrychów magnetycznych lub łączników obejściowych oraz czas pracy. Rozwijanie umiejętności pozwala obniżyć liczbę wymaganych przedmiotów, a także przyspieszyć cały proces. Czyli mamy możliwość hakowania. Aha, czyli żeby zhakować owy przedmiot, skrzyneczkę z tego co widzimy, mamy już odpowiednią liczbę, tam czegoś dwanaście jakichś wytrychów, ale brakuje nam jeszcze jednego, tego magnetycznego. To jest toj, toj? Nie, co to jest? Paluszki rybne, czyli pewnie to, o czym żeśmy czytali, umie-, umiejętność dotyczenia żywienia. Weźmiemy wszystko. Dobra, skoro pobraliśmy już tyle przedmiotów, chcę zobaczyć w ekwipunku, gdzie one się znajdują. Zarządzanie uzbrojeniem. Możesz w ekwipunku cztery bronie jednocześnie. Wystarczy, że wybierzesz element uzbrojenia i miejsce dla niego na górze ekranu. Mhm. Czyli w ten sposób. Szabla wartownika, pistolet świetlny, broń na sekundę sto dziesięć. To samo. Czyli bez różnicy. R dwa. Zarządzanie pancerzem. Aby założyć pancerz lub hełm, przejdź do odpowiedniego przedmiotu i go wybierz. Mamy standardowy pancerz, który posiadamy, ale widzę, że będzie tego bardzo dużo. Idziemy dalej. Jazda na produkty do spożycia. Kalator. Aha. Czyli żeby odblokować to dodatkowe gniazdo, muszę mieć medycynę na poziomie czterdziestym, a później medycynę na poziomie osiemdziesiątym. Co to jest? Adreno. Podawany dożylnie środek wspomagający regenerację leczenia adreno. Przywraca dwadzieścia pięć procent wytrzymałości przez dwie sekundy. Mhm. Na razie mamy tylko jedno. Spróbujmy to połączyć.
Mhm. Użyj, tak? Dobra, czy mogę w ten sposób używać? Mhm. Minus zręczność, pozostały czas. Atrybut osobowości tylko to mnie zwiększa, a widzę, że każdy przedmiot ma jakiś wpływ na moje zdolności. Tu mamy żywienie. Trochę żywotności, regeneracja dwie minuty. Aha, czyli jak skoro będę miał słaby, a będę spożywał owe posiłki, to następuje regeneracja mojego organizmu. Tu się pomyliłem. Modyfikacje, czyli te, które mogą wykorzystywać. Wytrych magnetyczny, ten, który mi brakuje, zadania, śmieci. Czyli mamy to wszystko. Widzę, że broń jest również na-, naprawialna. Wciskamy R trzy i mamy przybliżenie owej broni. Po prawej, jak widzicie, mamy statystyki jej dotyczące, czyli z biegiem rozwijania się gry będziemy mieli tysiące tych broni i tysiące możliwości, które będziemy sprawdzać. Mamy zapisywanie. Bardzo dziękuję Wam za ten odcinek, za początek naszej wspólnej zabawy The Outer Worlds, gdzie wspólnie będziemy się bawić. Odkrywanie tego oto nowego świata i owej całej gry, gdzie zabawa jest naprawdę na kilkadziesiąt godzin. Dziękuję wszystkim za wspólne oglądanie, zapraszam do subskrybowania mojego kanału i życzę miłej zabawy w następnym odcinku. Cześć!